Od 11 do 13 października w Tarnowie Podgórnym odbyło się ósme Europejskie Spotkanie Orkiestr, w którym obok gospodarzy Młodzieżowej Orkiestry Dętej Gminy Tarnowo Podgórne udział wzięły zespoły z Litwy, Niemiec i Włoch.
Niezwykłe wydarzenie kulturalne w naszej gminie i mam taką nadzieję, że to będzie wielkie przeżycie dla całej publiczności, że spontaniczne oklaski poderwią widownię z krzeseł. Tak na to liczę. Zresztą rzadko mamy taką okazję, żeby cztery orkiestry reprezentujące różne narody wystąpiły razem, osobno, ale na końcu razem pod jedną batutą. To będzie niezwykłe wydarzenie.
Kulminacyjnym momentem ósmego Europejskiego Spotkania Orkiestr Dętych był koncert galowy w sali Tarnowskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, w czasie którego razem zagrały wszystkie orkiestry.
Będzie 150 muzyków, więc oni zagrają wspólnie, więc będzie naprawdę moc. Będzie można usłyszeć i zarówno utwory klasyczne, i te rozrywkowe. Na finał myślę, że wszyscy rozpoznają, nie razie nie zdradzam, ale bardzo znany polski utwór, który wszyscy będą mogli też nucić.
Muzyka, szczególnie w wykonaniu, muzyka zbliża ludzi, ale szczególnie muzyków orkiestr dętych. To jest szczególna więź porozumienia.
Muzyka łagodzi obyczaje i łączy narody. Ósme Europejskie Spotkanie Orkiestr w Tarnowie Podgórnym było prawdziwym świętem muzyki. Było źródłem wielkich przeżyć artystycznych dla tych, którzy w sobotę 12 października brali udział w galowym koncercie zarówno na scenie, jak i na widowni.